Zaczęło się tak naprawdę w czasie pandemii, kiedy w dwa tysiące dziewiętnastym roku zostaliśmy wszyscy pozamykani. Wpadłam na taki pomysł, żeby zaprosić właśnie koleżankę Magdalenę i żebyśmy wspólnie wyszły w jakieś sobotnie popołudnie i posadziły krokusy na skwerze Apolinarego Szeluty. Tak też zrobiłyśmy, kupiłyśmy w ramach właśnie Stowarzyszenia Apolinary Szeluto pięćset krokusów. Kiedy rok później zakwitły krokusy, serce nam się radowało i już w następnym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym, poprosiliśmy tym razem harcerzy tutaj słupeckich do wsparcia, bo kupiliśmy siedemset krokusów i wspólnie posadziliśmy z harcerzami siedemset krokusów na jubileusz siedemset dwudziestolecia lokacji miasta. Kiedy krokusy w tym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym, pięknie zakwitły na skwerze Apolinarego Szeluto, mieszkańcy zaczęli komentować to w internecie, że jest pięknie, ładnie, kolorowo. W związku z powyższym zainicjowałam, a może by tak wspólnie mieszkańcy, tym razem na promenadzie Niepodległości, wspólnie zintegrowali się i posadzili krokusy, żeby można było razem cieszyć się właśnie widokiem pięknych kwiatów. Jak widać, odzew był y, bardzo pozytywny, bo już w momencie y, informacji na portalach społecznościowych zainteresowanie było bardzo duże. Dzisiaj, jak widać, również y, wszyscy coś, coś zadeklarowali, systematycznie, zgodnie ze swoim harmonogramem czasowym przychodzą, także miło, przyjemnie, pogoda dopisała, zatem cel zamierzony osiągnięty. Myślę, że wszyscy będziemy wyczekiwali wiosny dwa tysiące dwudziestego piątego, żeby móc radować się naszym wspólnym działaniem.